Dzień dobry, buongiorno, hello. Umrzesz czy przeżyjesz te święta? Tytuł nie jest prowokacyjny. Okazuje się, że drugiego dnia świąt jest najwięcej zgonów w Polsce. Na czym to polega? Zadałam sobie to pytanie i doszło do mnie, że święta, które powinny być w rodzinnej atmosferze, które powinny być miłe, nie są takie. Dlatego, że po pierwsze, często spotykamy się z rodziną dlatego, że tak wypada. Widzimy się z rodziną dlatego, że partner chce, abyśmy tam byli. Widzimy się z rodziną dlatego, że jest taki zwyczaj społeczny. A tak naprawdę często rodziny nie lubimy. Jak to się mówi, z rodziną to <laughs> najlepiej na zdjęciu. I to jest ciekawe, dlatego że jak już tam się znajdziemy, to Wigilia zaczyna się spokojnie, zaczynamy rozmawiać, czasem może jakieś spięcie się pojawić. Pierwszego dnia świąt sytuacja jest taka, że konflikt zaczyna przybierać na sile, być może pojawia się alkohol. Zaczynamy mieć do siebie pretensje, wychodzą zaszłości rodzinne, wypominamy sobie, przypominamy i reagujemy mocniej. Drugi dzień świąt, gdzie pewnie 2 dni już nie spaliśmy, dochodzi do eskalacji problemu, gdzie wszystko już jest tak natężone, że po prostu nasze nerwy nie wytrzymują i czasem dochodzi do tragedii. Z czego to wynika? Zauważcie, że jeżeli trzymamy w sobie napięcie, trzymamy w sobie może jakąś niesprawiedliwość, jeżeli mamy jakąś frustrację, może jakąś złość, gdyż wynikły jakieś problemy, gdyż coś kiedyś się wydarzyło, gdzie poczuliśmy się na przykład skrzywdzeni. I trzymając te wszystkie rzeczy w sobie, w nas się zamraża energia. Czyli te emocje są tam zatrzymane, czyli nie może spokojnie przepływać krew, gdyż nie ma miejsca, jest jakaś blokada. I to właśnie nasz organizm doprowadza do tego, że później Są różne tego efekty. Czyli zadajmy sobie pytanie, w takim razie, co można z tym zrobić? Jak możemy to zmienić? Zastanówmy się, dlaczego nikt nas nie uczy rozładowania konfliktu. Dlaczego nie pokazują nam, co można z tym zrobić? Dlaczego w rozwoju osobistym jest mowa, owszem, o tym, żeby spojrzeć na siebie, tylko gdzie są te przykłady? Spróbuj rozładować konflikt, spróbuj porozmawiać. Może nie w okresie świąt. Jeżeli masz jakieś zaszłości, umów się w odpowiednim czasie, poproś tą osobę na spotkanie i wysłuchaj jej. Wysłuchaj jej również z tego powodu, że pamiętaj, że dwoje ludzi, każdy z nich będzie miał swoją rację. Czyli ja, jeżeli poczułam się skrzywdzona, będę miała swoją rację, a rozmawiając z drugim człowiekiem, który zachował się w dany sposób, on będzie miał swoją rację, ponieważ w ten sposób się zachował. I on również nie będzie się mylił. Czyli są dwie osoby, z których każda ma swoją rację, a są tylko i wyłącznie dwa różne spojrzenia. Zatem, jeśli dasz szansę drugiej osobie porozmawiać, może się okazać, że zmienisz sposób widzenia dawnej kwestii. Dlatego, że zrozumiesz, czym ta osoba się kierowała. Ja nie mówię, żebyś przyznawał jej rację, tylko posłuchaj. Spróbuj rozwiązać to dyplomatycznie, ja to tak nazywam. Dlatego, że jeżeli będziesz eskalował problem, on zawsze będzie w tobie. On będzie teraz, za rok, za 10 lat. Jeżeli natomiast zechcesz zrozumieć, czyli zrobić autorefleksję, co ty zrobiłeś, co ta osoba zrobiła, wysłuchać jej argumenty, posłuchać jej takiego tła sytuacyjnego, czyli co się w tamtym czasie działo i dlaczego ona tak się zachowała, to pomoże ci w uświadomieniu sobie, co tak naprawdę zaszło. I praktycznie schemat autorefleksji możesz wykorzystać w codziennym życiu, w pracy, w kontakcie z przyjaciółmi, z partnerem, bo zadajesz sobie pytanie, co ja mogę z tym zrobić?
Co mogę zrobić, żeby się nie denerwować? Dlaczego się denerwuję? Pewnie zdarzyła ci się sytuacja, że coś tam ci się wypsło, <laughs> tak zwane, czyli moment, gdzie rzuciłeś jakieś słowo, a później tego żałowałeś. Jeszcze całe szczęście, że tego żałujesz i na przykład później komuś to wyjaśnisz. Natomiast jeżeli rozmawiałeś z kimś i to ci się wypsło, czyli co się stało, że to słowo mi uciekło? Bo tak naprawdę uciec może bąk, a nie słowo, które później będzie miało duże znaczenie. Zatem jakie było podłoże sytuacji, że to słowo ci uciekło? Jak uświadomisz sobie, że tak naprawdę to jest emocja, którą miałeś w tobie, która doprowadziła cię, że to słowo wyszło, to zrozumiesz, dlaczego to się stało. Rozumiejąc, że tak się stało, będziesz wiedział, jak na drugi raz możesz się zachować. I wyciągając wniosek, jak na przyszłość się zachować, będziesz w ten sposób postępować. Jeżeli zakodujesz sobie, że idziesz na święta z intencją spokoju, z intencją radości z tych świąt i dotrzymasz sobie słowa, to wygrałeś. Jeżeli natomiast pójdziesz z intencją, żeby być na świętach, czyli tylko twojej obecności, to może być różnie. Spróbuj praktykować to. Ja od kilku lat wybrałam schemat dobrych myśli, pozytywnych myśli i wcielam to w życie. Oczywiście mi też zdarza się czasami się wybuchnąć. Tylko to już jest bardzo rzadkie. Gdyż wkładając do mojej sieci neuronalnej, <laughs> czyli mózgu, myśli pozytywne, myśli dobre, myśli kreujące, mózg niejako uaktualnia się na te właśnie myśli. I on jest moją taką drogą przewodnią. Idę w tym kierunku. Trzymam się tego kierunku, jak gdyby nie odbiegam od tego, dlatego że ja to wybrałam I będę się tego trzymała. Czyli mózg wytwarza substancję, która oddziaływuje na te myśli. Dlaczego mówię oddziaływuje? Ponieważ nasze neurony przekazują informacje. Informacja jest to związek chemiczny. Związek chemiczny oddziaływuje biologicznie na nasze ciało. I stąd powstaje właśnie ta emocja, o której mówimy. Czyli jeżeli ja ponakładam <laughs> do mózgu myśli kreujące, on tym samym się odwzajemni. Dlatego przede wszystkim też uświadom sobie, że ty masz mózg, nie jesteś twoim mózgiem. Mając mózg, możesz go właśnie nauczyć tych rzeczy, programując to. I uwierz mi, że mówię to z praktyki, dlatego że postanowiłam spróbować dużo rzeczy. Koleżanka jakiś czas temu powiedziała mi, że ja jestem taka spokojna, opanowana. Tylko prawda jest taka, że ja nie zawsze taka byłam. Ja jestem bardzo energiczna, bardzo impulsywna i zdarzało się, że coś mi tam gdzieś uciekło. Dopiero jak uzmysłowiłam sobie, że przecież to ja jestem tą odpowiedzią, to ja jestem tą reakcją, bo pamiętajmy jeszcze jedno. Osoba, która rozpoczyna konflikt, ona nie patrzy na twoją emocję. I powiem więcej, jeżeli ona wyciąga jakieś zaszłości, to ta osoba źle się czuje. Nie osoba, która jej to sprowokowała. Bo jeżeli miałaby świadomość, że coś powiedzmy źle robi, to by tego nie robiła. A ty, trzymając cały czas w sobie tą emocję niesprawiedliwości, złości, czy gorszego samopoczucia, czy złego potraktowania, to ty w sobie to dusisz i to wpływa na ciebie. To wpływa na twoje ciało, na twoje informacje przekazywane do mózgu i mózg właśnie to ci poddaje. Jesteś we frustracji, on ci będzie dawał więcej frustracji. Jesteś w złości, proszę bardzo, chcesz złość, daję ci więcej. A ja jestem w tym drugim programie. Spokój, relaks, rozładowanie sytuacji, czyli pokazuję ci, że można nauczyć się rozwikłania kwestii, porozmawiania, przeanalizowania. Tylko tego nam nikt nie pokazuje.
Nikt nas tego nie uczy, gdyż sama psychologia jest nauką, która od niedawna została uznana i od niedawna, przepraszam, jest ceniona. Ja pracuję coachingowo z użyciem elementów psychologicznych. I fajne jest to, że wykorzystując naukę mózgu, ja łączę te dwie rzeczy. Dlatego, że dla mnie jest istotne, jak w praktyce mogę to sprawdzić, jak w praktyce to może działać. Metody to są bardzo konkretne, gdyż dają efekty, mierzalne efekty. I to jest wspaniałe, że ja wiem, co mogę zrobić, wiem, co mogę osiągnąć. Czyli jeżeli chcę być spokojna, to mogę być spokojna. I będę spokojna, bo ja to wybrałam. Nastawiłam mój umysł, zaprogramowałam go tak, żeby kierował się w stronę spokoju, żeby wybierał odejście od konfliktu, żeby wybierał rozmowę, żeby wybierał argument, a nie atak, a nie eskalowanie konfliktu. Jeżeli chcesz, możesz i ty spróbować. Są święta, magiczna atmosfera, możesz praktykować. Życzę ci zatem dużo spokoju i miłej atmosfery, radosnej atmosfery. I abyś docenił, że rodzina jest bardzo istotna. Do zobaczenia.